Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym filmie. E, Dzisiaj nagram film, dlaczego nie warto inwestować w Majora w Paryżu. E, No i na wstępie pewnie będą, kurczę, ale przecież wczoraj nagrałeś e, film typu e, dlaczego warto inwestować. To jest oczywiście tylko teza, sucha teza i teorie moje, które wam dam, e, po prostu dlaczego warto, a dlaczego nie warto, ale według mnie z góry mówię, że warto, ale wam też powiem, jakie są wady tego wszystkiego. Oczywiście jest ich dużo mniej niż zalet. E, powiem wam wady, jakie są, e, jakie mogą wam prowadzić i dlaczego mogłoby nie być również e, nie warto inwestować, ale wie, według mnie warto. Nie, nie mam <laughs> dwubiegunowości, jeszcze powiem na starcie. E, no i co, tylko sponsor e, odcinka, czyli strona SkinsMonkey, link do strony jest w opisie, więc serdecznie polecam zajrzeć, strona do wymieniania skinów. Bardzo fajne, można wyjąć crafty. Tutaj z darmowym kodem, e, z darmowym, macie darmowe pięć dolarów, z kodem ELzard możecie sobie je odebrać. No i przy wpłacie macie trzydzieści pięć procent bonusu e, przy wpłacie, czyli jak płacicie sobie za sto dolarków, to macie trzydzieści pięć za free. Bardzo spoko po, e, po opcja. E, do tego strona nie wlicza naklejek, czyli możecie wyjąć jakieś super crafciki e, w cenie e, jakby bez e, też jak, tak, w takiej samej cenie, co jakbyście wyjęli bez naklejek i je sprzedać drożej na rynku Steam, e, więc to jest też dosyć dobra opcja. Jeszcze przypomnę o konkursie tutaj na kostkę, link również w opisie i konkursie na każde doładowanie na Keydropa z moim kodem e, ELzard. E, to jest jeden ticket do konkursu na M K Guardian. No i dobra, e, tutaj sobie ustawię Paryż może w tle, żeby nam tutaj e, był. E, tak pomo-, pomocniczo, pomocniczo, żeby sobie tutaj e, jakieś tło robił. Mm, tak, przede wszystkim, czyli najprostsza, e, najprostsza sprawa jaka będzie, e, Paryż będzie przeinwestowany. Wiadomo, e, jeżeli będzie, e, turniej przeinwestowany, e, to po prostu będzie strasznie dużo osób miało te naklejki, przez co będziemy musieli potrzebować dużo więcej czasu, żeby ta naklejka wzrosła. Czyli to jest jakby nasza pierwsza taka teza, e, która jest dosyć ważna w tym wszystkim, żeby w Paryż, e, nie inwestować. Po drugie, są moim zdaniem na promce na Paryż będą dużo lepsze inwestycje niż Paryż, czyli będą dużo lepsze jakby rzeczy do inwestowania. Czytaj, chodzi mi to o sam Sztokholm, spadki procentowe będą dużo większe, e, i będzie to dużo bardziej opłacalne niż inwestycja na przykład sam, e, Paryż lub Antwerp, tak samo wliczając. Czyli, e, w tym momencie, w zakresie, w którym będzie Paryż, mm, będą po prostu lepsze rzeczy do zakupu. Mm, e, wiecie o co chodzi, no wiecie o co chodzi po prostu. No i tak swoją drogą, bardzo fajna ta naklejka Fluxo. Podoba mi się ona, mm, ale to tak już tylko dodatkiem. Czyli tak, przeinwestowany, e, i będą lepsze inwestycje. Są takie jakby dwie moje pierwsze rzeczy, które mi się wydaje, że na pewno będzie przeinwestowany. Wiadomo, rynek różnie reaguje na, e, działania od razu po końcu promce, e, że może i tak wyskoczy w cenie, wiadomo jak to jest z rynkiem i tak dalej, no ale na to, W tym odcinku w sumie tak nie patrzymy zbytnio. Dru, dru, w sumie dosyć istotna sprawa połączona z tym wszystkim jest długi czas w grze. Tym dłużej Paryż, to jest jakby loteria, wiadomo, ale jeżeli Paryż będzie tym dłużej się utrzymać w grze, e, jakby major, major tym dłużej będzie w gierce, czyli kapsułki będą w grze cały czas, przez na przykład cztery pięć miesięcy, no jest taka taka szansa, nie zdziwię się w sumie, to jest jednak, wiecie, Valve, e, więc bym się nie zdziwił, to będzie miało bardzo duży wpływ, no bo jednak ten, to też jakby będzie miało wpływ na sam e, supply e, tych naklejek i będzie naprawdę to miało przeolbrzymi na to wpływ. No i ostatnia moim zdaniem też dosyć ważna rzecz, która niby jest po części minusem, ale też może być zaletą, więc to jest taka e, sprawa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w sumie, bo jest to podobieństwo do Sztokholmu. No i od razu pomyślimy sobie na starcie, tak, halo, ale przecież e, to jest e, zaleta, bo Sztokholm był przecież ładny. No tak, z jednej strony tak, to jest prawda i to się zgadza, ale z drugiej strony przecież jeżeli on jest też e, podobny do Sztokholmu, to często ludziom się to może nudzić. Dlaczego się może nudzić? Ludzie nie lubią, jak jest cały czas to samo, typu jak naklejki wyglądają tak samo, a w tym przypadku mamy dużo naklejek, które są bardzo po prostu podobne e, do niektórych naklejek ze Sztokholmu. Czytajmy, czytajmy na przykład Mouse, no i tu może się lekko tam jakoś rozróżnia, ale nie są duże różnice. Wiadomo, są też naklejki, które się dużo różnią, ale takie mouse w papierze naprawdę wygląda praktycznie tak samo, więc e, o takim e, podobieństwie e, mówię. No i w sumie to jest na tyle, taki krótki film. W sumie jak zawsze, klasyczkiem. E, możecie napisać, co o tym sądzicie. E, no i co? Wiadomo, polecam bardziej inwestowanie w Paryż, żeby nie było. E, trzymajcie się widzowie, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć.